Witajcie! Chciałabym dzisiaj zaprosić Was na kotlety jajeczne. Jest to bardzo szybkie i bardzo, bardzo proste w wykonaniu danie, a jednocześnie sycące. No i do tego pokażę Wam wersję light, czyli wersję niskotłuszczową. Tak naprawdę będą się liczyć tutaj tylko kalorie, które są zawarte w jajkach na twardo, a przypominam, że jedno jajko na twardo ma około 90 kalorii. Do wykonania moich kotletów jajecznych będę potrzebowała 3 jajek na twardo, krążka papryki, troszkę szczypiorku, jednego jajka surowego, oliwy z oliwek, ale tylko do delikatnego przetarcia patelni, pieprz i sól, aby przyprawić kotlety do smaku. Można jeszcze dodać papryki słodkiej albo ostrej, takiej jaką wolicie. No to zaczynamy. Jajka na twardo przekładam do miseczki albo do głębokiego talerza i następnie za pomocą widelca rozgniatam je. Do tak rozdrobnionych jajek dodaję drobno pokrojoną paprykę, szczypior, sól, trochę pieprzu i mieszam. Następnie wbijam w moją masę jajko. I znowu dokładnie mieszam. Moja masa jajeczna jest już gotowa. Mogę przejść do smażenia kotlecików. Ręcznikiem papierowym nasączonym oliwą z oliwek przecieram patelnię.
Włączam gaz i czekam, aż patelnia się podgrzeje. Gdy patelnia jest już gorąca, naszą masę jajeczną wykładamy na nią, na patelnię, tworząc takie nieduże placuszki. Ponieważ jest bardzo mało tłuszczu, to właściwie będziemy te placuszki opiekać, a nie smażyć. Dlatego musimy mieć bardzo mały ogień, tak żeby naszych kotlecików czy placuszków nie spalić. Opiekamy kilka minut i następnie przewracamy na drugą stronę. Nasze placuszki czy też kotleciki jajeczne są już gotowe. Można je jeść zarówno na ciepło, jak i na zimno. Są bardzo smaczne i mogą być taką zdrową, jajeczną, osobną przekąską albo dodatkiem do większego dania. Moi drodzy, zapraszam Was na mój blog ankagotuje.pl oraz zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Smacznego!